Ok, mamy środę rano, a idziemy kolejny dzień do pracy. Zobaczcie, jak ciemno jest. Chłodno jest. Wczoraj w ogóle rano w samochodzie pokazywało mi 32 stopnie Fahrenheita, czyli 0 Celsjusza. To jest nie do wiary. Teraz sobie otworzymy naszego bolida. Ok, wchodzimy do środka. Tu w czasie jazdy na stację zauważyłem, że mi się kontrolka zapaliła z niskiego, informująca o niskim ciśnieniu w oponach. Zobaczcie. Denerwuje mnie to, bo jedna z opon regularnie raz na 2-3 tygodnie muszę troszkę powietrza pląpnąć. <laughs> Schodzi pomału. Nie wiem, gdzie jest problem. Gdzieś tam może gdzieś tam przybite jest coś. Gdzie trzeba tą oponą się zająć. Ale jakoś odkładam to cały czas. Ok, mamy już naszą stację 7-Eleven. Więc po zakupieniu czegoś do picia musimy troszkę powietrza. O, tam jest Starbucks przy okazji. Trzeba jak ujęcie było. Otwarte nawet jest. 4:55 rano i otwarty jest. Ok, musimy sobie, tu jest właśnie urządzenie do pompania powietrza. Musimy sobie tu jakoś ładnie za tu wam podjechać. O, jak tam to wygląda. Ok, wycofamy sobie teraz tak. Ok. Gitara gra. Ok, moi drodzy, o, to jest ten 7-Eleven. To samochody przy stacji. A tam ten Starbucks jeszcze jest, rzucę, pokażę wam. Nawet samochody podjeżdżają, samochodu można kupić kawę. Ok, tyle, ja idę kupić coś do picia i potrzebuję powietrza, no hej. Ok. To jest ta maszyna do powietrza. To się powinno wrzucić $1. Natomiast jak się poprosi na stacji benzynowych pracowników, aby to włączyli, to oni dla was to zrobią bez płacenia. Ok, a teraz to powietrze pląpnę i do zobaczenia, hej. Ok, tak na szybko jeszcze, bo się do pracy śpieszę. To jest ta maszyna z daleka. Tutaj mamy na powietrze. Widzicie? A tutaj mamy wodę.
To jest instrukcja obsługi, jak to obsłużyć. I się powinno wrzucić silnego dolara, z boku nacisnąć i się włączy. Ale jak wam mówiłem, jak poprosicie kogoś na stacji benzynowej, to wam to włączą. A na stacji kupiłem takie ciasteczka i Carmen. Ja kawy nie pijam, więc jest to Carmen. Ach. No ciśnienie w oponach, w tej jednej, której zawsze mi schodzi, było 25, a powinno być 32 PSI. I troszkę zeszło. Jak mówiłem, nie wiem, co z tą oponą dzieje. Gdzieś tam coś przebite musi być i co 2-3 tygodnie minimalnie schodzi. Będę musiał kiedyś podjechać do jakiegoś miejsca, gdzieś tymi oponami się zajmują i się tym zająć. Ponieważ zaczynamy to już drażnić. Zaraz ta lampka powinna zgasnąć, zobaczycie. Tylko przejadę kawałek. Się jeszcze pali, zaraz wam pokażę. No, powinna już zgasnąć, nie wiem czemu się jeszcze pali. Może teraz za dużo dałem, nie wiem. <laughs> No, tu jest znak. Zobaczcie, trzeba na takie znaki bardzo uważać, żeby się nie wkopać. Zakaz kręcenia w prawo na czerwonym. Generalnie przepis jest taki, że jak jest czerwone światło, to można w prawo skręcić, o ile się zatrzyma wcześniej. I wiadomo, się przepuści wszystkich tych, którzy jadą z lewej strony. Na tym skrzyżowaniu akurat nie wolno w prawo na czerwonym kręcić. No widzę, że ta... O, zgasa już ta lampka, już się martwiłem, czemu nie gaśnie. No zobaczcie, już jej nie ma. Jeszcze muszę pasy zapiąć, zaraz będzie piszczeć. Okej. O, już piszczy. Okej, chwila, chwila, moment. To taka ciekawostka. Jak nagrywałem ten odcinek wczoraj dla was, to bateria mi padła podczas nagrywania. Myślałem, że jeszcze tam parę minut do końca dociągnę. I wczoraj to wrzucę na YouTube'a, ale niestety nie udało się. No bo wczoraj była środa, więc wszystko, co było powiedziane i nagrane przed tym momentem, to było wczoraj, środa. Od tego momentu jest czwartek. Więc znowu jest godzina prawie piąta.
I śmigamy do pracy. Różnica jest taka, że dzisiaj nie musiałem powietrza pląpać do opony. <laughs> Przez najbliższe 2 tygodnie będę mieć spokój. No i jest troszkę cieplej. Jak 2 dni temu temperatura doszła do zera rano. Potem było troszkę na plusie. Wczoraj było 35 Fahrenheita. To nie wiem, ile to jest. Może 5 na plusie, czy coś takiego. Co dzisiaj jest zdecydowanie cieplej. Jest silny wiatr rano, ale ten wiatr jest ciepły. On przypomina nawet Santa Anę. Santa Ana to jest taki bardzo ciepły, pustynny wiatr, który tutaj od czasu do czasu wieje. Nie wiem, czy to jest Santa Ana, czy nie, ale jest taki ciepły wiatr. A więc sytuacja ta sama, jedziemy 15 na północ, potem wbijamy się na 60 West i śmigamy dalej. No witam was, zobaczcie, tutaj jest informacja. Przed nami jest wypadek. O, i wszyscy zwalniają. Takie monitory tutaj są i na tych monitorach, o kurde, wszyscy zwalniają. Ja do roboty poradzę nie zdążyć. O. I z reguły jak jest jakiś większy wypadek, to na monitorach wyświetlają informacje, aby ludzie mogli wcześniej jakieś drogi zastępcze znaleźć. No i widzicie, wszystkie pasy stoją. Jest 5 pasów, wszystkie teraz stoją. Zobaczcie, moja prędkość podróżna to jest 0. Nawet teraz ja lekko się poruszam 10 mil na godzinę. Wcześniej były napisy, że 3 pasy są zamknięte i że 45 minut jest opóźnienia na drodze. Co jest niedobrze, bo już jest 5:37. No ale za 2 zjazdy ja do pracy zjeżdżam, to mnie to minie. Czy widać coś większego się musiało stać, skoro cały freeway stoi. No i zobaczcie, przyspieszałem wcześniej, jechałem bardzo szybko i nagle cały freeway zwalnia, wszyscy stoją. Więc wszystkie pasy stoją. No i już ludzie kombinują, zjeżdżają na lewo, na prawo, prawo, lewo. To jakby to coś miało dać. A więc tak to wygląda. Okej. Jak ktoś zobaczy, to do was wrócę. No hej. Okej. Ja wam życzę miłego dnia. A ja już śmigam do pracy. Hejka, pa.